Czy chciałbyś zarabiać przez internet? Słyszałeś może o afiliacji? Dzisiaj opowiem Ci o sposobie zarabiania przez internet przez polecanie cudzych produktów, czyli co to jest afiliacja, jakie są sposoby rozliczeń i jak na tym zarabiać. Ja jestem Luca Dylu i zapraszam Cię na odcinek serii Wiedza Codzienna, która jest nam niezbędna. Programy afiliacyjne na początku nie cieszyły się zbyt dużą popularnością wśród twórców internetowych, ale dzisiaj, dzisiaj cieszą się ogromnym zainteresowaniem. Dzięki afiliacji można zarabiać na blogu, kanale na YouTubie, stronie internetowej czy profilu społecznościowym i to za każdym razem, kiedy tylko nadarzy nam się okazja, bez podpisywania jakiejś stałej współpracy z reklamodawcą. Afiliacja jest idealnym sposobem na dorobienie dodatkowych, mniejszych lub większych pieniędzy na naszej działalności internetowej. No ale zacznijmy od tego, co to jest afiliacja. Afiliacja to jest taki model zarabiania, gdzie wydawca internetowy, taki jak na przykład bloger czy youtuber, umieszcza na swojej stronie internetowej określone materiały reklamowe, typu linki czy banery lub reklamuje jakiś produkt i otrzymuje wynagrodzenie za określoną akcję, jaką wykonają jego widzowie czy czytelnicy. Bardzo ważne jest to, że jako wydawca może sam wybrać sposób, w jaki chce zarabiać na afiliacji, bo sposobów jest kilka i to są tak zwane modele rozliczeń. Bo musicie wiedzieć, że kiedy zapiszecie się do sieci afiliacyjnej, o której powiem Wam za chwilę, to będziecie mieli do wyboru wiele ofert współpracy, które będą opisane różnymi skrótami. I te skróty właśnie będą określać sposób zarabiania i rozliczania się za daną współpracę. A są to skróty takie jak C P C z angielskiego Cash per Click i jest to najczęściej używane przez Google AdSense, gdzie dostajemy wynagrodzenie za kliknięcie w banner czy w link. Następnie mamy C P L, czyli Cash per Lead. Jest to wynagrodzenie za wypełnienie formularza i pozostawienie danych osobowych i najczęściej jest to używane w współpracy z bankami czy jakimiś agencjami ubezpieczeniowymi. Następnie mamy C P S, czyli prowizję od sprzedaży. Jeśli reklamujemy jakiś produkt na swoim kanale i któryś z naszych widzów zakupi ten produkt przez link, który będziemy udostępniać, to dostaniemy prowizję od sprzedaży. Następnie mamy C P A i jest to wynagrodzenie za określoną akcję, jaką nasz widz wykona. I może to być obejrzenie filmu, wypełnienie ankiety czy ściągnięcie gry na komórkę. Następnie jest C P O, Cash per Order. Jest to prowizja za zamówienie i jest zazwyczaj ona stała, bez względu na to, ile kto zamawia i za jaką kwotę ktoś zamówi z naszego linku czy baneru. I ostatnie C P V, czyli Cash per View, jest najczęściej stosowane przez YouTube, gdzie dostajemy prowizję od każdego kliknięcia i oglądnięcia przynajmniej kawałka jakiejś reklamy czy filmu.
W Polsce najbardziej popularne są modele C P S i C P L i potrafią one wygenerować całkiem niezły dochód. Pewnie się zastanawiacie, czy Wy też możecie zarabiać na afiliacji. To powiem Wam, że do sieci afiliacyjnej może się zapisać każdy. Każdy, kto ma swoją stronę internetową, kto ma swojego bloga, kanał na YouTubie, fanpage na Facebooku, profil na Instagramie, czy profil nawet na Facebooku tylko. Bo afiliacja jest naprawdę dla każdego. Nie jest to prawdą, że żeby zarabiać na afiliacji, trzeba być od razu wielkim youtuberem, instagramerem czy blogerem. Mali i początkujący twórcy też mogą dołączyć do programów afiliacyjnych i w ten sposób umieszczać na swoich profilach materiały reklamowe i zarabiać dodatkowe pieniądze. A jeśli nie wiesz, jak zostać twórcą, to odsyłam Cię do mojego filmiku Jak nie marnować czasu na kwarantannie, gdzie dowiesz się, jak się zmotywować, rozwijać i zacząć zarabiać w internecie na swojej wiedzy. Link znajdziesz w opisie. Ważne jest, aby mieć dobry pomysł na to, jak promować swoje programy afiliacyjne na swoich stronach i w ten sposób generować ruch na linkach czy banerach. No dobra, ale jak zacząć zarabiać na afiliacji? Tak naprawdę są dwa sposoby zarabiania. Po pierwsze to jest dołączenie do programu partnerskiego konkretnej firmy, na przykład banku, gdzie wszystkie materiały reklamowe znajdziemy na stronie konkretnego banku. Przykładem może tutaj być mój filmik o karcie Revolut, gdzie umieściłem link afiliacyjny dla osób, które chciałyby założyć konto. Link ten otrzymałem bezpośrednio od Revoluta. Korzystając z tego linku, Ty dostajesz darmową kartę i wspierasz moją działalność. Revolut ma klienta, a ja jako twórca mam swoją prowizję i dzięki temu mogę rozwijać swój kanał. Czyli wszyscy zyskujemy, a nikt nie traci. Tak zwane win-win-win. Drugim sposobem jest dołączenie do sieci afiliacyjnej, gdzie w jednym miejscu znajdziecie wiele ofert programów afiliacyjnych od różnych firm. Osobiście polecam tą opcję, gdyż w jednym miejscu mamy do dyspozycji wiele programów afiliacyjnych oraz to, że rozliczamy się z siecią afiliacyjną i wszystkie nasze zyski sumują się w jedną wypłatę. Żeby dołączyć do sieci afiliacyjnej, wystarczy założyć konto w danej sieci, których w Polsce jest już kilka, kilkanaście lub kilkadziesiąt. Jedne są nastawione na bardziej branżowe programy typu finanse, a inne są bardziej ogólnotematyczne, bym powiedział. I gdy już dokonamy rejestracji, mamy pełen dostęp do bazy programów partnerskich. Następnie wyszukujemy i dołączamy do programu, który nas interesuje. W niektórych zostaniemy zaakceptowani automatycznie, a w innych na akceptację będziemy musieli poczekać kilka dni. Niekiedy zdarza się, że reklamodawca odrzuci naszą prośbę o dołączenie do programu, bo na przykład nasza strona nie wpisuje się w tematykę kampanii lub skierowana jest do grupy odbiorców, do których reklamodawca nie chce dotrzeć. No ale na to już nie mamy wpływu. Gdy już zostaniemy zaakceptowani w naszym konkretnym programie, to możemy pobrać wszystkie materiały reklamowe i zacząć je udostępniać i promować na naszych stronach. I w ten sposób możemy zacząć zarabiać pierwsze pieniądze. A jak promować siebie czy jakieś produkty w internecie, to już temat na inny odcinek, który pewnie niedługo powstanie.
Ale dla przykładu mogę Wam powiedzieć, że dzięki sieci afiliacyjnej mogę Wam dzisiaj polecić książkę pana profesora Grzegorza Mazurka E-marketing, strategia, planowanie i praktyka. Książka ta stanowi znakomite i całościowe wprowadzenie w tematykę e-marketingu. Dodatkowo jest praktyczna i zawiera wiele ćwiczeń. Tą książkę oraz wiele innych wartościowych książek możecie kupić w księgarni internetowej Matras, która zapewni Wam szybką i tanią wysyłkę oraz zaoferuje dobre rabaty na wybrane tytuły. I w ten sposób wyzyskujecie dodatkową wiedzę i wesprzecie mój kanał, aby mógł się rozwijać. Więc zachęcam do skorzystania z linku, który znajdziecie w opisie. Następnie, po okresie wzmożonego wysiłku reklamowo-promocyjnego nadchodzi najprzyjemniejszy moment, czyli wypłata wynagrodzenia. Zwykle, zanim wypłacimy nasze pierwsze pieniądze, musimy uzbierać jakąś minimalną kwotę. Kwota ta jest ustalona przez sieć afiliacyjną i zazwyczaj jest to pięćdziesiąt lub sto złotych. Jeśli nie masz firmy, to wysyłasz rachunek na daną kwotę na maila, który jest podany w sieci, lub jeśli masz firmę, to wystawiasz fakturę, wysyłasz na maila i czekasz na przelew. Proste, prawda? No pewnie, że tak. W ten sposób możecie dorobić mniejsze lub większe pieniądze. W tym modelu nie jesteśmy ograniczeni do jednego programu. Możemy prowadzić kilka, kilkanaście lub kilkadziesiąt programów partnerskich i w ten sposób zwiększać nasz zysk. To od Ciebie zależy, jak bardzo się zaangażujesz w afiliację i ile na tym będziesz zarabiać. W ten sposób omówiliśmy już wszystkie podstawy afiliacji i teraz już wiesz, co to jest i jak na tym zarabiać. Jeśli Ci się podobało, to zasubskrybuj, daj łapkę w górę, kliknij w dzwoneczek, a to pomoże rozwijać się mojemu kanałowi. Jeśli masz jakieś uwagi lub masz temat, którym mógłbym się zająć, to zostaw wiadomość w komentarzu, a ja wybiorę najciekawszy. I pamiętaj, wiedza codzienna jest nam niezbędna. Ja jestem Luca Dylu i pozdrawiam Cię serdecznie. Cześć!